Cześć! Dziś porozmawiamy sobie trochę o światłomierzu. Na początku chciałam przygotować dla Was taki naprawdę krótki materiał, w którym opowiem Wam, jak działa światłomierz wbudowany w aparat i trochę o dostępnych trybach pomiaru światła. Ale kiedy zaczęłam się nad tym zastanawiać, to okazało się, że by zrozumieć pracę światłomierza, muszę zrobić taki teoretyczny wstęp o tym, jak powstaje zdjęcie, bo może część osób, która jest dopiero na początku tej swojej drogi fotograficznej, nie wie, co tak naprawdę fotografuje. Jako że te filmy z serii Podstawy fotografii na moim kanale kieruję głównie do osób początkujących, które dopiero zaczynają przygodę z aparatem, to myślę, że takie wyjaśnienia na pewno Wam pomogą. Być może część z Was nigdy nie zastanawiała się, jak powstaje zdjęcie. A myślę, że jest to kluczowe, by zrozumieć pracę światłomierza i w ogóle fotografię. W jednym z poprzednich filmów powiedziałam Wam, że światło dostaje się do aparatu przez obiektyw, wpada na matrycę albo kliszę i w ten sposób powstaje zdjęcie. I to jest oczywiście prawda. Ale to światło nie bierze się znikąd. To, co rejestruje aparat, to zazwyczaj światło odbite od tego, co fotografujemy. Na przykład jeżeli robimy zdjęcie narciarza na stoku narciarskim, to słońce oświetla zarówno śnieg, jak i narciarza. Światło odbija się zarówno od śniegu, jak i od narciarza i przez obiektyw trafia na matrycę. Jasne rzeczy odbijają nam dużo światła, a im coś jest ciemniejsze, tym tego światła odbija mniej. Śnieg jest biały, więc odbija dużo światła. W miejscu, gdzie na matrycy powstaje obraz śniegu, padnie nam dużo światła, a zatem będzie to jasny fragment na zdjęciu. Nasz narciarz, przyjmijmy, że jest ubrany na czarno. Czarny odbija mało światła, więc w miejscu, gdzie na matrycy powstaje obraz narciarza, otrzymamy ciemniejszy fragment przedstawiający właśnie tego narciarza. Wszystko, co fotografujemy, czyli ludzie, zwierzęta, góry, las czy przedmioty, wszystko to odbija światło i właśnie to odbite światło trafia przez obiektyw na matrycę. Po tym krótkim wstępie możemy wrócić do tematu światłomierza. W jednym z poprzednich filmów mówiłam Wam o parametrach, które wpływają na ekspozycję. Przy okazji tamtego filmu wspomniałam Wam, że w aparat jest wbudowany światłomierz, który pomaga nam określić, czy zdjęcie jest poprawnie naświetlone, czyli czy nie jest za jasne albo za ciemne.
Tak naprawdę światłomierz widzi wszystko, co fotografujemy, czyli ludzi, zwierzęta, krajobraz, dosłownie wszystko, w skali szarości. Pomiędzy białym a czarnym kolorem mamy odcienie szarości. Od najjaśniejszego do bardzo ciemnego, prawie czarnego. I teraz po środku tej skali jest taki odcień tego szarego koloru, który odbija dokładnie 18% padającego na niego światła. I to właśnie pod ten odcień szarości, który odbija 18% padającego na niego światła, jest skalibrowany światłomierz w aparacie. Czyli pokazuje poprawne wskazania, gdybyśmy fotografowali przedmioty dokładnie w tym kolorze. Światłomierz tak naprawdę nie wie, czy to, co fotografujemy, jest jasne czy ciemne. Czy modelka ma na sobie białą czy czarną sukienkę. Światłomierz mierzy światło odbite od tego, co fotografujemy i podaje nam wskazania, zakładając, że to, co fotografujemy, jest właśnie tej średniej szarości. Zróbmy teraz prosty eksperyment. Ustawiłam aparat w tryb manualny i w punktowy pomiar światła. Będę mierzyła wbudowanym światłomierzem ekspozycję na dwóch książkach. Jednej jasnej, a drugiej ciemnej. Wcześniej ustawiłam parametry w aparacie tak, by uzyskać poprawną ekspozycję dla tej sceny. Spójrzmy teraz, co pokazuje światłomierz, gdy wykonuje pomiar na jasnej książce. Światłomierz mówi, że trzeba przyciemnić zdjęcie, bo zakłada, że książka jest szara. Nie dokonuję jednak żadnych zmian parametrów, zmienię tylko książkę na ciemną i zobaczymy, co się stanie. Tym razem światłomierz sugeruje, że powinniśmy zwiększyć ekspozycję. W tym przypadku światłomierz również zakłada, że książka jest szara. Dzieje się tak dlatego, że światłomierz wszystko, co fotografujemy, próbuje sprowadzić do szarości. Czyli dąży do tego, by biały przyciemnić tak, by był pokazany jako szary, a czarny sugeruje, by rozjaśnić, tak by również wyglądał jak średnia szarość. Dlatego możecie się spotkać z tym, że gdy fotografujecie coś bardzo jasnego, na przykład dzieci bawiące się na śniegu, otrzymane zdjęcie będzie ciemniejsze niż powinno być, a śnieg będzie taki brudno-szary zamiast biały. Podobnie gdybyście chcieli fotografować modelkę ubraną w ciemne ubrania, na przykład na czarnym tle. Tę scenę światłomierz również będzie próbował sprowadzić do szarości, w efekcie czego dostaniecie prześwietlone zdjęcie. Inaczej mówiąc, światłomierz zawsze zakłada, że to, co fotografujemy, jest szare i podaje wynik albo nam, czyli widzimy to na wskazaniach światłomierza, jeżeli pracujemy w trybie manualnym, albo narzuca automatyce aparatu, jeżeli pracujemy w trybie A, S czy P, takie parametry, które pomogą sprowadzić to, co fotografujemy, do tej szarości, na którą jest skalibrowany.
Ze względu na to, jak działa światłomierz, producenci aparatów umożliwiają korzystanie z kompensacji ekspozycji. Co to jest i na co komu ta kompensacja ekspozycji? Kompensacja ekspozycji pozwala nam narzucić poprawki względem wskazań światłomierza. W niektórych aparatach występują pokrętła, dzięki którym możemy ustawić tą kompensację ekspozycji, tak jak na przykład u mnie, a w innych aparatach dostaniemy się do tej funkcji z poziomu menu. Na przykład gdy wykonujemy zdjęcie w trybie A, czyli w trybie z preselekcją przysłony i ustawimy sobie swoją wartość przysłony oraz ISO, to czas naświetlania dobierze nam aparat. Światłomierz dokonuje pomiaru i na tej podstawie wie, jaki czas naświetlania ustawić, by otrzymać poprawną ekspozycję. Ta poprawna ekspozycja według światłomierza to sprowadzenie wszystkiego do tej średniej szarości. I to my, wiedząc, czy to, co fotografujemy, jest jasne czy ciemne, powinniśmy narzucić odpowiednią poprawkę. Jeżeli fotografujemy na przykład bałwana na śniegu, to powinniśmy ustawić tą kompensację ekspozycji na plus, by nie otrzymać za ciemnego zdjęcia. Natomiast jeżeli będziemy wykonywać zdjęcie na przykład modelce ubranej w ciemne ubrania na czarnym tle, to pokrętło powinniśmy przestawić na ujemne wartości, żeby nie otrzymać za jasnego zdjęcia. Wraz z doświadczeniem będziecie już umieli dobierać te poprawki zarówno na plus, jak i na minus. A jeżeli chcecie bardziej świadomie dobierać te korekty, to poczytajcie sobie o podziale strefowym Ansela Adamsa. Albo poczekajcie, aż nagram dla Was taki film. A jeżeli nie chcecie go przegapić u mnie na kanale, to koniecznie zostawcie mi subskrypcję i kliknijcie w dzwoneczek. Podsumowując, światłomierz w aparacie mierzy światło odbite od fotografowanej sceny i zakłada, że to, co fotografujemy, jest szare. Jeżeli będziemy fotografować bardzo jasne przedmioty, to światłomierz nas okłamie i będzie starał się je przyciemnić. Natomiast jeżeli będziemy fotografować ciemne rzeczy, to będzie starał się je rozjaśnić, by sprowadzić do szarości. Tak naprawdę światłomierz wraz z automatyką aparatu nie wie, na jakim efekcie finalnym nam zależy. Być może chcemy celowo otrzymać niedoświetlone zdjęcie, bo zależy nam na takim, a nie innym efekcie. Te wskazania światłomierza tak naprawdę są dla nas wskazówką i pomagają nam uzyskać taką ekspozycję, na jakiej nam zależy. Myślę, że jest tutaj jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć. Jeśli spojrzycie na światłomierz w waszym aparacie, pracując w trybie manualnym, to zobaczycie, że pokazuje on wartość na przykład plus 1 EV, co oznacza, że zdjęcie jest prześwietlone właśnie o 1 EV.
Każdy aparat pokazuje te wartości tylko do pewnego momentu, to znaczy, że te wartości kiedyś się kończą. Mój aparat pokazuje zakres od minus 2 EV do plus 2 EV, czyli nie pokaże mi na przykład minus 3 EV albo plus 3 EV. To, jaką maksymalną wartość możecie zobaczyć, zależy od modelu aparatu, jaki posiadacie. Jeżeli ja będę miała prześwietlone zdjęcie na przykład o plus 5 EV, to w moim przypadku aparat i tak pokaże tylko plus 2 EV. Jeśli już wiemy, jak działa światłomierz, to przejdźmy do trybów pomiaru światła. Z reguły możemy ustawić kilka trybów pracy światłomierza. Są to pomiar matrycowy, pomiar punktowy lub centralnie ważony. Pomiar matrycowy to chyba najbardziej uniwersalny pomiar, który sprawdzi się w większości sytuacji. W tym przypadku światłomierz mierzy światło w wielu punktach na matrycy i podaje nam uśredniony wynik. Jeżeli będziemy fotografować na przykład widok na morze z widocznym kawałkiem plaży, morzem i niebem, to światłomierz zmierzy światło w wielu punktach na matrycy zarówno na morzu, jak i na kawałku plaży oraz niebie, a wynik, który poda, będzie uśrednieniem tych pomiarów. Jest to taki najbardziej bezpieczny tryb pomiaru światła, który sprawdzi się w większości sytuacji, więc jeżeli nie chcecie zaprzątać sobie głowy ustawieniami, to ustawcie ten tryb pomiaru światła w swoich aparatach, a najczęściej uzyskacie w miarę poprawną ekspozycję, wprowadzając tylko ewentualne korekty. Kolejnym rodzajem pomiaru światła jest tryb punktowy. Tutaj światłomierz mierzy światło tylko w jednym punkcie, w wyniku czego bardzo łatwo uzyskać prześwietlone albo niedoświetlone zdjęcie. Dlatego z tego trybu należy korzystać bardzo świadomie. Na przykład jeżeli będziemy fotografować pod światło modelkę na tle zachodzącego słońca i nasz punkt pomiaru znajdzie się na słońcu, to uzyskamy niedoświetlone zdjęcie, a modelka będzie czarną plamą. Jeżeli z kolei skierujemy punkt pomiaru na modelkę, to niebo będzie białą plamą i w efekcie tego uzyskamy prześwietlone zdjęcie. Ostatnim rodzajem pomiaru jest tryb centralnie ważony, czyli coś takiego pośredniego pomiędzy poprzednimi trybami. Tutaj aparat, podając wskazania, bierze głównie pod uwagę środek kadru, ale narzuca też taką poprawkę, biorąc pod uwagę to, co jest dookoła. Różni producenci aparatów mogą umieszczać jeszcze dodatkowe sposoby pomiaru światła albo realizować je w nieco inny sposób.
To, jakie macie możliwości ustawień, poczytajcie w instrukcjach swoich sprzętów. Ja starałam się wyjaśnić to zagadnienie jak najbardziej zrozumiale i koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy zrozumieliście to, o czym dzisiaj mówiliśmy w tym materiale, czy może jest jeszcze coś, co wymaga dodatkowego tłumaczenia. W kolejnym materiale porozmawiamy sobie o histogramie i powiem Wam, dlaczego on też jest przydatny przy ustawianiu poprawnej ekspozycji. Musicie jeszcze wiedzieć, że są też zewnętrzne światłomierze, jak na przykład taki, który mam ze sobą. Ale o tym porozmawiamy sobie może w jednym z kolejnych odcinków. Dziś już dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!